Noc spędziłam w klasztorze u sióstr dominikanek i w sumie były bardzo szczęśliwe, że jestem Dominika i kazały mi odwiedzić świętego Dominika w Tuluzie. Nocleg kosztował mnie specjalną cenę dla pielgrzyma 50 euro. To uważam jednak za troszkę dużo. W Hiszpanii te ceny dla pielgrzyma to jest od 10 do maksymalnie 20 euro.
Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, bo pomimo ceny mogłam się wysuszyć i wysuszyć wszystkie swoje rzeczy z plecaka. Przyznajcie, że te mgły są mega klimatyczne, ale słoneczko też całkiem nieźle wygląda na niebie. Cały dzień szłam jak na skrzydłach, bo wiedziałam, że czeka mnie kolejny fajny nocleg u polskiej rodzinki, a tam z kolei trochę regeneracji. Wraz z poprawą pogody przyszedł taki bardzo chillowy dzień na szlaku i w końcu można było gdzieś usiąść, odpocząć i nie martwić się, że zaraz będzie tyłek cały mokry od deszczu. No i co, moi drodzy, ostatni dzień w Austrii i zaczynamy nową przygodę ze Szwajcarią.
Myślałam, że na koniec dnia już mnie nic nie zaskoczy, ale jednak mnie zaskoczyła zamknięta droga. O czym też nie wiedziałam. Nie wiem, muszę się cofnąć chyba, no bo co? Tak wygląda trasa, którą muszę się wrócić do głównej drogi. I najgorsze w tym wszystkim jest to, że wczoraj jak szłam, to cały dzień lało. Miałam masę małych kamyczków w sandałach, których nawet nie czułam, tak na dobrą sprawę. A one mi tak poprzecierały stopy, te kamyczki.
Był to 69. dzień mojej solo wędrówki z Polski do Santiago de Compostela, a kolejny, 70., to dzień odpoczynku. Dzień zero. Dzień doprowadzania moich stóp do porządku, leżenia, nic nie robienia, picia kawy i jedzenia. A jutro zaczynamy nadawać ze Szwajcarii.